Tajemnica mapy księżycowej. Las był cichy w blasku pełni księżyca. BennyBear przytulił się do śpiwora przy ognisku, wciąż trzymając w łapie piankę marshmallow. Ruby Rabbit siedział obok niego, przeglądając książkę o konstelacjach i popijając marchewkowe kakao. To najlepszy biwak w życiu, powiedział Benny z radosnym westchnieniem. Ruby skinęła głową. Gwiazdy, przekąski i żadnych obowiązków. Właśnie wtedy delikatny blask przemknął przez niebo mały, świecący obiekt spadający z góry. Wirował i iskrzył się, opadając, i delikatnie wylądował na kępie mchu niedaleko ich namiotu. Co to było? Wyszeptał Benny, szeroko otwierając oczy. Tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć, powiedziała Ruby, już podskakując w jego kierunku. Dotarli na miejsce i znaleźli świecący zwój, delikatnie pulsujący niebieskim światłem. To mapa, Ruby krzyknęła, ostrożnie ją rozwijając. Spójrz, tam jest stary dąb, bulgoczący strumień, a to co? Wskazała na złoty X głęboko w części lasu oznaczonej jako Whispering Pines. Benny zmrużył oczy. To jest miejsce, w którym drzewa wyglądają, jakby pochylały się, żeby ze sobą rozmawiać. Dokładnie, Ruby uśmiechnęła się szeroko. Mapa skarbów. I będziemy jej przestrzegać. Benny przełknął ślinę. Teraz? Teraz. Spakowali latarkę, kompas, przekąski, bardzo ważne, i świecącą mapę. Światło księżyca oświetlało im ścieżkę, gdy zapuszczali się w głębszy las. Cienie tańczyły na ziemi jak łagodne duchy. Pierwsza wskazówka na mapie brzmiała: tam, gdzie światło księżyca świeci, a sowy krzyczą dwa razy. Skręć w lewo za kłodą nie raz, ale dwa razy. Szli, aż usłyszeli dwa ciche pohukiwania sowy odbijające się echem od drzew. W lewo, obok kłody, nie raz, ale dwa razy, mruknął Benny. Ruby skinęła głową. To znaczy, że skręcamy w lewo wokół dwóch powalonych kłód. Trzymaj oczy szeroko otwarte. Pierwszy pień zauważyli przy kępie grzybów, a drugi w pobliżu gąszczu paproci. Z każdym zakrętem mapa lśniła coraz jaśniej. Na zwoju pojawiła się druga wskazówka. Tam, gdzie świetliki migoczą, a pałki wodne kołyszą się. Szukaj pnia w kształcie sań. Dotarli do brzegu strumienia, gdzie świetliki migały jak małe lampiony. Delikatny wietrzyk wprawił pałki wodne w ruch. Tuż za nim dostrzegli pień wygięty i gładki, zupełnie jak stare sanie. Ruby stuknęła w niego. Następna wskazówka. Mapa znów zamigotała. Pod najwyższą sosną, którą znajdziesz. Ukryte drzwi starożytnego rodzaju. Wypowiedz sekret głośno i wyraźnie, a ścieżka do skarbu wkrótce się pojawi.
Dotarli do szepczących sosen, gdzie drzewa rosły tak wysoko, że zdawały się podtrzymywać niebo. Jedno drzewo górowało nad pozostałymi, kora była ciemna i poskręcana wiekiem. U jego podstawy znajdował się pusty węzeł, wystarczająco duży na łapę lub puszystą łapę królika. Ukryte drzwi, szepnął Benny. Ale jakie jest tajemne słowo? Ruby zmarszczyła brwi, myśląc. Potem jej uszy nastawiły się. Spróbuj. Światło księżyca. Benny pochylił się bliżej. Światło księżyca. Węzeł zamigotał i otworzył się z cichym kliknięciem. Plama ziemi odsunęła się, odsłaniając stopnie wyrzeźbione w kamieniu, słabo świecące. Wow! Powiedzieli oboje jednocześnie. Zeszli do przytulnej komnaty oświetlonej świecącym mchem. W środku stała drewniana skrzynia owinięta bluszczem i pokryta pyłem czasu. Rubin szarpnął za wieko. W środku znajdowały się książki ze złotymi stronami, małe słoiczki błyszczącego atramentu, stare narzędzia eksploratora i dziennik zatytułowany Sekrety lasu. To nie jest po prostu skarb, powiedział Benny z szeroko otwartymi oczami. To cała kolekcja wiedzy o lesie. Rubin otworzył dziennik i przeczytał stronę na głos. Ten skarb jest dla ciekawskich serc, odważnych łap i tych, którzy nigdy nie przestają eksplorować. Benny się uśmiechnął. To my. Zapakowali dziennik i kilka skarbów, aby podzielić się nimi z przyjaciółmi, po czym wrócili pod wschodzącym świtem. Gdy dotarli do namiotu, mapa delikatnie rozpłynęła się w gwiezdnym pyle i zniknęła. Myślisz, że pewnego dnia powróci? Benny zapytał sennie. Ruby uśmiechnęła się szeroko. Może, ale następnym razem będziemy gotowi. Wpełzli do swoich śpiworów, gwiazdy nad nimi powoli ustępowały miejsca słońcu. I tuż przed tym, jak Benny odpłynął, wyszeptał. Najlepszy obóz, jak dotąd.